Witam ponownie. Trochę się w międzyczasie stało, to znaczy, po pierwsze, znaleźliśmy sklep z bronią. Po drugie, był nieczynny jeszcze przez dwie godziny, bo było bardzo wcześnie rano i tu przy sklepie obozowaliśmy. Niestety napadli nas jacyś bandyci i stoczyliśmy walkę. Ledwo, ledwo wygraliśmy. I po trzecie, elfica awansowała po tej walce i ma rozdane już punkty doświadczenia. Idziemy do sklepu. Najpierw może sprzedamy. No nie wiem, to. Nie wiem, po co te płaszcze. To jest złamane, nie? Ile? Szable. Ile to zadaje? pięćdziesiąt. I w ogóle z tym chyba nie można walczyć. Też to sprzedamy. Te buty sprzedamy. Pięć butelek. Sprzedamy. Dobrze. Okej. Teraz może kupimy coś. Czyli takie coś sprzedaliśmy. cztery, dziewięć, pięć, dziesięć. Czyli tak. Może dla krasnoluda kupimy coś takiego. cztery dukaty. A ile mamy? siedemdziesiąt cztery. Jedne. Okej. Aha, i to już damy mu. Ale to nie, nie. A co, on ma szabelkę? Nie chcę mieć żadnej szabelki. A gdzie masz to tu? To od razu do rączki. Szabelkę to można sprzedać też chyba. To chyba nikt tym nie walczy. Nikt takim czymś chyba nie walczy z nas. Jeszcze raz sprzedajemy szabelkę. Dobra, kupujemy. sześć szesnaście. Bojowy topór. Chyba dwuręczny. Ale ile kosztuje? dziewięć dukatów. Kupimy go. Dobrze. Trzeba kupić wszystko naraz. Czyli on... Teraz tak, elfica przydałaby się, gdyby miała miecz. Jakiś. Łuk zapasowy. Ile one zadają? cztery dziewięć, pięć dziesięć, a kusza? siedem dwanaście. Tylko że kusze są cięższe, o wiele cięższe. No weźmiemy z dwa łuki.
Nie ma strzał, tylko są te. I teraz co to jest? pięćdziesiąt. A to cztery dziewięć słabe. A to dwuręczna. Dwu... cztery dziewięć. Może by jeden zapasowy taki szpady, floret dla dla nie ma strzał. Dla naszej złodziejki, bo jak jej się akurat złamie coś, czy zniszczy się broń. A co to jest? sześć jedenaście. Też dobre. Ale nie będzie miała aż trzech toporów, bo nie udźwignie tego. Musimy znaleźć strzały. Co to jest? Strzały. Dobra. Weźmiemy z pięćdziesiąt. Wow, strzały są bardzo drogie. A to ile kosztuje? Do rzucania. Aha, i jeszcze chcę mieć jakieś miecze. Ojejkuś, tu są jeszcze części zbroi. Miecze, miecze. Co to jest? Długi miecz. Dwuręczny. A to? Dwuręczny. A to? Miecz. Zwykły miecz. Sztylet. Nie, krótki miecz. O, to weźmiemy. Krótki miecz. Ile to już kosztuje? Mamy siedemdziesiąt. Dobra, i jeszcze miecz jeden. A to, co to? Słabiutkie. A to młoty. Młoty. Dobre. Młot wojenny. To jest dwuręczne? Nie. Dobry jest taki młot. No dobrze. Kupujemy. Bez targowania. I teraz rozdajemy. Forgrim bierze to. Elfica bierze zapasowy łuk. Yy, Sarna bierze zapasowy łuk. Sarna weźmie strzały i co po tym? Wow, jeszcze siedzi. Jeszcze chodzi. Kane bierze zapasowy miecz. Krótki miecz bierze Elfica. I oczko bierze zapasowy rapier. Wychodzimy ze sklepu. Idziemy się mocno wyspać. Hmm, najeść. I do świątyni kultystów.
I do świątyni kultystów. Dobrze, wynajmujemy pokój. Mhm. Może się najemy, żeby nie padli z głodu. Idziemy do pokoju. Joydra medytuje. I Elfica też medytuje. I śpimy. Dobrze, do świtu następnego dnia. Ale to jeszcze za mało, jeszcze, jeszcze troszkę pośpicie chyba. Najemy się. I jeszcze. Nie, nie, nie chcę wynajmować. Oni mają pokój jeszcze. Dwie godziny? Nie, a ile możecie maksymalnie? dwadzieścia cztery. Dobra, to tyle. Oj, mogli medytować jednak. Dobra, jemy. Wychodzimy i idziemy do tam, tam gdzie trzeba. Idziemy z powrotem do tych kultystów. To mam nadzieję, że ci kultyści to jest ta świątynia bezimiennego Boga. O, tu jest kowal, tu on jest. Czyli to po prostu jest takie miasteczko. Zobaczymy gdzie... Cały czas mapa nie chodzi. Gdzie tu można wyjść? Tu. Jeszcze tylko spojrzę, spojrzę, no jakieś niepotrzebne buty, ale może się... cztery dziewięć. cztery dziewięć. Floret, a to? Rapier. To takie same, takie same uszkodzenia. Jedzenie mamy, obciążenie dosyć duże. Forgrim ma. A to? Nie mógłbyś od razu wziąć tego. To tak udar... Nie. To jest dwuręczne. Mhm, tak myślałem. Będziesz... To tak, ja bym chciał, żeby w końcu walczyli dwuręcznymi, ale jak będą troszkę bardziej wcelowywać. Teraz tak, ona dostaje tu. O właśnie, a gdzie strzały? Strzały! trzydzieści dwie strzały. A jak to połączę, to wejdzie? czterdzieści dwie, brawo. I pięćdziesiąt strzał dasz elficy. Czy ja przypadkiem nie mam za mało strzał? O, a po co to? To jakiś rzut. Aha. Sztyleciki. Nie posprzedawałem.
A ty jak potrzebujesz... Nie, ty będziesz w razie czego walczył tym. Tak, jest cztery razy na, nasączone, bardzo dobrze. Będziesz to cały czas miał. Hmm. Hmm. Tak jakby miał trochę za mało strzał, ale może coś znajdziemy, no w razie czego wrócimy tu. Dobra, oni tak ledwo chodzą, jak jeszcze bym strzały im kupił, to... Dobra, lecimy. Wyspa, wyspa, do mnie, do mnie, do mnie. Teraz tak, o. Nie, nie, ja chcę... Hej. O, w tym kierunku ja bym chciał iść. Ja, ja reverso. Co teraz? O, właśnie. Chyba w tą można, bo w tą, ale ja chcę w tą. Słońce i wchodzi. To gdzieś tu spotkali.
Suddenly, four thieves leap from the bushes. When you turn, you see that three more highwaymen are blocking the way behind. Peering closely, you see they are seven orcs, who now approach slowly. Weapons drawn. Do you want to?
Czterech, nagle czterech złodziei czeka w krzakach. I widzę, że przed nami droga zablokowana. No dobra, walczymy. No i, i, i orkowie też są. Jekuś. No nie. No dobrze. Szkoda, że nie ma czarów obszarowych. Kula ognia na przykład. No to strzelaj. Normalnie zasadzka z krzaków, no. Oczko. Nie, ty normalnie przemiń. Mhm. Podchodzą do nas. Elfica. A jakie posiadamy czary? Spróbujemy rzucić. Chyba się udał.
Acceleratus!
No jajkoś już więcej ich nie mogło być. No wszystkie znowu muszę siłę... Dobra, fajnie. Forgrim tu. Dobrze ci się ustawili. I uderzaj tego. My musimy ich szybko jakoś pozałatwiać. Nie, nie, nie chcę. Nie chcę. Aha. Musimy maksymalnie, no cztery nawet spróbujemy.
Ignifax.
Czyli cztery, ile dostał? Za trzynaście. To ork nie jest taki silny. trzynaście to padł. Tego. Musimy w tym rogu, za siedem. W tym rogu musimy się bronić tutaj. Elfica ma drugi ruch. Po rzuceniu czaru. Tak, chyba co? Mm, I ma cztery, tylko może się posuwać. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Powinna mieć jeszcze ruchy też lepsze. Sięgniesz go, nie? Ale nie wcelowałaś. Sarna, co z tobą? Gdzie ty jesteś? Sarna, jesteś tu. Odsuniesz się lekko i strzelujesz w niego. Pięknie, no orkowie to są słabi przeciwnicy. Oczko, to jesteś ty, tak? Zablokujemy ich z tej strony. Ra- Celowała rapierem nareszcie. Czyli ci złodzieje w krzakach to byli orkowie. Mm, mm, no dobra, musimy znowu się popisać naszym czarodziejem i załatwić tego.
Ignifax.
Dziewięć. Jest prawie dobrze. Jest prawie dobrze, bo wojownicy przy, przyjmują impet ataku. Sarna się lekko odsunie, jeśli to ma znaczenie. Elfica. Co robiłaś? O, pięknie. Co z nim? Ogłuszony?
Czy ja mogę... Ale obrócić... Aha, tu. Prawie...
Ignifax.
Zużyłem prawie całą energię magiczną na tą walkę. Może niepotrzebnie. Powtórz ruch, co robiłaś? Kane, powtórz ruch. Te też. Forgrim. Ktoś dostał z naszych. Oczko na pewno. Oczko ma za słabe oczywiście. Spudłowała. Zbroję. Powtórz. I z takimi sztandarami latają nad głową. Nie, nie, nie marnuj energii magicznej. Wojownicy sobie powinni poradzić. A może jednak nie. Elfica ma chyba dwa ruchy i to mi się zaczyna podobać. Jeszcze, nie, i drugi też spudłowała. Obydwa spudłowała. Oczko. Ży- żyjesz? Tak.
Ignifaxus.
Nie udał się. Trzeba będzie troszkę odpocząć, z nim medytować. Do podziemi chcą iść, no. Pięknie.
Ignifaxus.
Przypalił go trochę. Czaszkę na, na dzidzie ma ten ork. Aha, tak, sorry. Dochodzisz do tego orka, ładnie.
Czyli zostało trzech. Ty żadnego z nich tutaj nie strzelisz, nie? Co, masz słaby ruch. Trzy tylko. Dlaczego? Dlaczego jesteś tak obciążona? No. Forgrim. I to się jej skończyło. Akceler- akceleracja jej się skończyła, dlatego nie ma już dwóch ataków. Komin kolejkę. Sarna, czy ty kogoś... Ty tego strzelałaś, nie? Omiń kolejkę, bo to już nie masz prawie... Ha, pokonałeś kogoś, wspaniale. Podleć. I teraz tego orka. Dobrze. Elfica, co ty robiłaś? Elfica kogoś wykończyła. No, tego nie możesz? Podejdź tu. A, ty też nie możesz. To chyba z tyłu zajdź. Możesz jeszcze nawet go uderzyć. No to już tak powoli wykańczanie przeciwnika. No, dobijcie go, bo ucieknie. Czy orkowie nie uciekają z pola, bo z pola bitwy? Chyba nie uciekają. Dobra, bierzemy łupy. Ojejkuś, garki. Ile to kosztuje? Maczugi. No normalnie nie wiem, no obciążać się tym. No weź jeden garnek sarna. Forgrim jest bardzo obciążony. Armor jeden, a to? Armor dwa, ale parowanie słabsze. A parowanie? Parowanie to nieważne. Dlaczego? Dobra. Zostawiamy to. No, sorry. Idziemy dalej. Tak, odpoczywamy.
Ale tu muszę nagrać odcinek. Czy ja tu mogę zapisać grę? Chyba tak. Tak, mogę tu zapisać grę. Dobra, to tu na razie koniec odcinka. Do następnego odcinka zapraszam. Na razie, do widzenia.